Witam, z tej strony Jade i to jest nasz mm, kolejny odcinek z serii Beyond Good and Evil. Otóż w poprzednim odcinku porwali nam wujka i musimy go teraz uratować. No to lecimy. Zapomniałam już, jak się steruje. Ostatnio nie było żadnych odcinków, bo tak, oceny musiałam poprawić w technikum, miałam tam małe kłopoty. I ogólnie jeszcze w League of Legends wyszła najnowsza postać Ahri i strasznie mi zależało na niej. No i uzbierałam w końcu te sześć tysięcy trzysta punktów i ją kupiłam.
There are guards all over the sector. Whatever you do, don't get caught. We'll meet up a little further along.
Mhm. Trzeba iść dalej. Musimy uważać. I tak na początku to się bałam przejść. Bałam się, że zaraz ktoś się odwróci i mnie zobaczy. O.
Shawnee, Double H has informed us about Page. He has seen him in the hands of the Alpha sections. Hang in there, Jade. Wrap up your report. That's the only way of saving Page.
Hm. Chciałam zrobić nasz wywiad. Co? Najlepiej tak zrobić. Oni nas nie zobaczą, bo jesteśmy na dole. Oni będą myśleli, że to właśnie fałszywy alarm. Um, to tak. Schodzimy. Robiliśmy zdjęcie już tej muchy, czy jeszcze nie? Czekajcie, muszę zerknąć. Tak, robiliśmy. I teraz tu trzeba być bardzo cicho. Dosłownie. Bo jeśli oddziały Alpha nas zobaczą, będziemy mieli przerąbane po całości. O, patrzcie. Tutaj to właśnie jest raport, trzeba go zrobić. Mamy. Ciało w skrzyni. Teraz trzeba... Chowamy się. Ha! Pokonani, możemy iść dalej. Ta materia też się przyda. Idziemy dalej. Kurde, nienawidzę tej fabryki. Ale rzeźnia jest jeszcze gorsza. O, nie, tutaj należy się schować za murkiem. Żeby na przykład nie ryzykować spotkania z, z oddziałami i przypadkowej walki. Dobra. Zajmuję się nim. Znaczy, zauważył, że coś jest tak, nie tak. Kurde! Poszło nie tak, jak chciałam. Jest kłopot. Dobra. To nie będę robiła tego po, to nie będę robiła tego w standardzie, tylko normalnie. Dobra.
No i znowu nie tak. Fuck. Ach, będzie trudno. Poczekam, aż sobie skończą obchód i naprawdę już potem... O nie. Dobra. Trzeba się schować i być ostrożnym. Dobra, dobra, wracajcie szybciej na pozycję, bo ja chcę już iść. Nie będę tutaj stała wieki. Może wy macie czas, ale ja go nie mam. No fuck, o to mi właśnie chodziło. O matko, jak się wystraszyłam. Ludzie. Pierwszy raz mi się zdarzyła walka w tym miejscu, naprawdę. Tu jest chyba bezpieczniej. A tak, już wiem, gdzie jesteśmy. Spoko. To jest już łatwiej. Moim zdaniem oczywiście. Patrzcie. On idzie tutaj. A coś teraz się skryć za murkiem. Szybko przejść, wstać, aparat. I już, po nim. A wrzaśnij sobie to. I tak cię nikt nie usłyszy. I wybuch. I teraz jesteśmy tu, gdzie Double H też jest. O.
Miss Iris, I'm blocked by the flames!
Właśnie, jego blokują promienie. Czekajcie, zjemy. I tak. Pyk, pyk, pyk. I już. Idziemy dalej. Ty, Double H, otwórz mi te... Wyłącz to. No wyłączaj! No.
Miss Iris, in case you have no other choice in the matter, you can sneak up behind the guards and strike them on their air tanks. That's their Achilles heel. We'll meet up further on.
O, właśnie. On teraz nam mówi o tym, że możemy ich uderzyć. Ale jak ktoś już wiele razy grał w tą grę i przechodził od nowa, a na pewno przechodził, bo taka jest zombista. Oczywiście, w mojej... Yy, taka ma opinia.
To, to spokojnie o tym wiedział i na pewno już wcześniej to używał. Patrzcie. Najczęściej właśnie używam tych latających fioletowych dysków, bo są najporęczniejsze. Dobra, gdzie to? Oho! Już coś jest. A dobra, już wiem co. Jesteśmy prawie przy końcu tych wszystkich patroli. Musimy jeszcze iść kawałek. Teraz stoimy. I jest git. Przeszliśmy. Niezauważeni. No dobra, tylko raz nas przylukali. Ale to raz. Kurde, gdzie jest drugi dowód tej sprawy? A, już pamiętam gdzie.
Calling all guards, hold your positions and stay on alert.
Ale to już niespodzianka.
Intercept and destroy.
Przechwycić i zniszczyć. Jakie akcje? Ja nie mogę. Co to jest? Idźcie za skrzyniami, inaczej ludzie... Idźcie za skrzyniami, inaczej ludzie Alpha was zobaczą. A tego chyba nie chcecie. Dobra. Jeśli wcześniej zrobiliście patrolu, możecie to teraz zrobić to teraz. Jest tu ekran, dzięki któremu właśnie widać, co, się, co jest w skrzyniach. I teraz uwaga, bo tu jest facet z oddziału Alpha. Ale możemy go spokojnie ominąć i iść dalej. <clears throat> O nie, tu jest pełno szczurów. Dobra. Ja się ich pozabijałam, bo ich było od cholery. O! Jeszcze nas gryzą. Cholery jedne. Chodź tu. O! To jest bardzo, to będzie bardzo ciekawy robaczek. O kurde. Ach. Nie mam Starkos. A, no tak. Tu są. Głupi jestem. No. Kurde. Użyj.
Account identification. Okay. A Starkos restores one heart of your energy. A box of K-Bups completely restores. A Starkos restores one heart of your energy.
No dobra. I teraz zobaczycie bardzo ciekawą rzecz.
Położymy Starkos. I patrzcie. Rodzina robaczków.
Okay, I've added it.
One są bardzo chciwe. I tutaj wejdziemy. Pa. Dziwne, że tak wysoko umie skakać. Dobra. A, tutaj gdzie byliśmy na początku. Tylko dlatego zawsze tutaj przychodzę, bo tu są pudełka. Te będą potrzebne w ostatecznej bitwie. Tak, to będzie bitwa. A, tu tutaj, dobra. Wracamy. Szafka. I tak, teraz musimy wyjść z tego pomieszczenia. Aha, chyba szczury wróciły. A jak? Ja nie będę się znowu z nimi użerała, po prostu sobie pójdę stąd. Głupi mikrofon. Oho, i tutaj ostrożnie. Strażnik oddziałów Alpha. A ja nie mam ochoty się z nim spotkać.
That's odd. I'm going!
I on teraz idzie. My musimy się przekraść, tak by nas nie zauważył. Chociaż wątpię, że nam się uda. A nie udało się, dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra, udało nam się.
False alarm!
Przepraszam, że mówię szeptem, ale się wczuwam. A? Co to jest za zwierzątko? A nie, już mamy. Dobra. Dalej. O, kurde, buty Page'a. Wow, smutne.
Paige's shoes. What have they done with you?
No to się J D wkurzyła. I patrzcie, tutaj są kody.
Signal, it's been digitalized.
Ale o tym, o czym są te kody, powiem do nich później. O nich później. I tak, patrzcie, to mamy M-dysk. Bierzemy go. Kamera policyjna. Obejrzymy to później w tamtym pokoju. Oho.
No tak. Chodź, tu trzeba cię dalej popchnąć. Bum. Lecimy. Pokój komputerowy. Jak widzicie, tutaj będziemy mogli właśnie zobaczyć ten, yy, te wszystkie nasze dyski. Ostatnie, ostatnie. O, tu coś jest ciekawego. Tu są yy, wszystkie yy, mecha mechanizmy i tak dalej. Yy, najpierw zaczniemy, zacznijmy, zacznijmy komputer dla Jade. I ja to zacznę, bo tu jest bardzo ważna kwestia i przepraszam.
You inherited generosity and courage from your parents.
Jade, od, odziedziczyłaś czynność i odwagę po rodzicach. Wiesz, dużo o nich myślę, byliśmy sobie bardzo bliscy.
You know, I think about them a lot. Twenty years ago, we were forced to separate because we were all having some major problems with the authorities.
dwadzieścia lat temu my byliśmy zmuszeni się rozdzielić, były jakieś większe problemy z władzami. Twoi rodzice oddali cię pod mą opiekę, żeby ratować ci życie.
We came to Hillys.
Przybyliśmy na Hills.
Back then, it was a peaceful planet.
Wtedy jeszcze, jeszcze to była spokojna planeta.
I had hoped to raise you there safely.
Myślałem, że tutaj będziemy żyć w spokoju.
But the conflict spread.
Ale wojna się rozniosła. Musisz o czymś wiedzieć.
Now, you must know something.
Dostałem się tutaj właściwie dzięki Beludze.
I was able to get here, it was thanks to the Beluga.
Ten statek kosmiczny sam zaprojektowałem, a zbudowałem z twoim ojcem.
The spaceship that I designed and built, it still exists.
Nadal istnieje, ale, ale nie do końca jest sprawny.
But I haven't exactly finished getting it back in top shape.
Ale nie do końca będziemy go do porządku. Na moim biurku znajdziesz raport stanu technicznego.
You'll find a checkup report on my desk. The Beluga is at our place.
Beluga jest ukryta w domu.
You have to enter a code into each one of the...
Musisz wprowadzić kod w każdej z konsolek, gdy otworzy się kryjówka.
I can't say any more on this disc about it, but I hope this information will be useful to you if, no matter what happens.
Nie mogę więc powiedzieć na temat dysku, ale mam nadzieję, że ta informacja kiedyś pozwoli ci powiedzieć Belugą. Ja nawet co się stanie, powodzenia, Jade.
Good luck, Jade.
Wujek Page.
Uncle Pete.
Właśnie tutaj trzeba wprowadzać te kody. No. To było najważniejsze. Perła i prądy, kamera policyjna, tutaj zobaczymy, co się stanie. Yy, co się stało z Page'em. Tutaj jest, najwa- to jest najważniejsza rzecz. Hm. Młot T. Hm. Mm. Laser, broń, siła pięć, uwaga przeciwuderzeniowa, uwaga, trzymać z dala od pól elektrycznych. Niezniszczona, gdy świeci. E, poczekajcie chwilę. Okej, już jestem.
O, to jest fajny robocik. Nienawidzę tych laserek. O, wrzucę to bed, jak ja nienawidzę tego. Tak się na to wszystko natknęłam raz, że po prostu rozwalili mi statek. O, te walizki. Transportują wszy- wszystkie formy żywych organizmów w stanie kontrolowanego letargu. Letarg to jest chyba... Kurde, co to jest letarg? Nie wiem, poszukajcie. Mi się kojarzy to z takim kontrolowaną śpiączką, snem, stanem spoczynku, nie wiem. Znaczy, mi tak się tylko kojarzy, nie wiem jak wam. Dobra, lecimy dalej. Trzeba dzisiaj, do, trzeba dzisiaj dojść do głównego bossa i go zniszczyć. Routing? Nie pamiętam pomieszczeń, a ja już pamiętam. O, tu nie mamy tego klucza, trzeba będzie go później zdobyć. I tutaj jest wyścig z czasem. I nam wyszedł. I tutaj uwaga. Ha. Jakbyście na przykład y, później się podnieśli, to byście wzniecili alarm i byłby kłopot. On nas tego nie zauważy. Gdzie on jest? Kurde, nie widzę go. A już go widzę. Dobra. Chyba się odwrócił. I teraz uwaga, walniemy go znowu w, w powietrze, bo to jest najbezpieczniejsza forma moim zdaniem. Ale nie wszędzie się to sprawdza, teraz wam powiem to. O! Tutaj nienawidzę tego pomieszczenia, naprawdę mówię wam. Tutaj krążą oddziały alfa. Jeśli coś wam pójdzie nie tak, zostaniecie złapani, to macie problem. Poważny problem. Wam powiem.
Incoming! Hey, you all right? Partner in distress.
O, dziwo mi się udało, ale fajnie. No Jay, to odklej się już od tej ściany.
Tutaj nic nie róbcie, nikogo nie uderzajcie, ani nic. Bo inaczej będzie źle z wami. O, tu się chowamy i czekamy, aż przejdzie następna skrzynia, bo tam ją przegapiłam. Bo to jest członek alfa, już go nie walniecie, bo on stoi do was przodem. Idziemy za skrzyniami. A my się szybko skrzyni i nas przewozi.
I co mi za głową przypadkiem?
Dobrze, już jestem. O, dobra. I teraz tutaj będzie kolejna, yy, kolejny materiał do raportu. Ale musimy dojść do tamtego mostku, żeby sfotografować to obrzydlistwo.
Właśnie jeszcze, dzwonię.
O fuj.
A gdzie mam ten jej ten polarek kulturalny, kulturalny, szary, zielony?
Ochyda, naprawdę.
Ochyda, a jak się wyda? Będziemy dzwonić do E O. O!
Poczekajcie chwilę. Już jestem, znowu mama. Idziemy dalej. I tutaj uwaga, znowu ostrożnie. Zbyt ostrożna jestem. No cóż, tak już musi być. Najwyraźniej. Jest! Udało nam się. Fuck, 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 fuck. Dobra.
Miss Iris. Did you see the Alpha sections? Look at their faces, they're no longer human. They're controlled by the DOMz. We must inform the entire population of this. Quick, send a picture to the Iris network. I'll continue looking for a way in. We'll find each other sooner or later.
Dziwne, że ten gościu nas nie widzi. Uśmiech.
Good work, Shawnee. I'll publish it.
I tutaj znowu będą oddziały alfa. Ale to już chyba ostatni, ostatnie pomieszczenie. Chyba. A nie, to nie jest jeszcze ostatnie, jest jeszcze dużo. Jezu, G, co ty robisz? Ty głupia pilko.
Hey, hey, you all right? Partner in distress. Out!
Nadzwyczajnie dzisiaj dobrze mi idzie, nie wiem czemu.
Dzisiaj mi strasznie dobrze idzie. Nie wiem czemu. Hm. Najgorzej będzie później, w kolejnym pokoju. Hm. Tutaj to się jeszcze przeżyje.
Out!
No i pak, pyk, patrzcie już. Tu jest najgorzej. Mam, mamy otworzyć jednocześnie szaf. Musimy pokazać, czy alfa które są, a jednocześnie potem otworzyć tą szafeczkę. Jezus.
Something's over there!
Jezu, jak się zlękłam! No właśnie, trzeba uważać.
Nothing! Incoming! Hey, you all right? Partner in distress!
Kurde, jakie szczęście mam dziś, na serio, ludzie. Nigdy wcześniej mi tak dobrze nie szło. Hm. Kurde, nieszczęście w lolu, szczęście w Beyond Good and Evil. Jest tam klucz. Według mojej... No, coś mi się wydaje, że naprawdę już niedługo będzie końcówka. Dojdziemy do bossa, zapiszę grę i tam skończę nagranie. Bo bossa to musicie zobaczyć. Ale ostateczny boss, ten już główny całej serii, to jest na Księżycu. To po prostu jest walka epickości. Weryfikacja Miami X. Jak widzicie, jesteśmy tam, gdzie byliśmy. I tak. I jest git. No, zwaliliśmy go. Dobra. Nikt mu nie pomoże. I tak, patrzcie. Kod kreskowy.
Upper floor? Okay. I think we've got it.
M siedem P osiem. M siedem... Jak sobie mówię, to mi jest łatwiej, to mi jest łatwiej zapamiętać i wstukać ten kod, nie wiem czemu. E, w końcu wybuch. Dobra, biegniemy. Doki. Jest! Nareszcie doszliśmy. To będzie akcja. Mm. Jezu, gdzie to też robi? O, już. Będę cicho, bo to mój ulubiony kawałek.
Calling all guards. Continue looking for the second intruder. The pig has been captured. They're bringing him in now. Your Excellency.
Właśnie ten kapłan jest.
The problem has been taken care of. My best men have found and neutralized all of the intruders.
To, co ona widziała, ten...
Um, uh, everything's under control, Your Excellency.
Ta statua i ten pajączek tam siedzi.
I'll take care of this minor detail myself.
Muzyka przy tym, jak ona się patrzy na, na tą gałkę oczną. To jest zarąbista. Naprawdę lubię to. No i odlecieli. Aha, coś nam tutaj ożyło. Nie sądzicie, że to trochę ohydne? Ja to lubię. Jakie się szają gapi. Tutaj nie mogę patrzeć ze sterowaniem. O, idzie pomoc.
Hey, what the heck is this thing? Hold on tight, Miss Irys. We work together as one.
Ała.
Awaiting your orders, Miss Jade. Okay.
Ja musimy uderzyć tą perełkę, co tu jest w środku. Jego czuły punkt.
Okay.
Jeszcze raz.
Okay.
Hmm.
Okay. Okay.
Myślałam, że trzy razy, nie cztery, ale dobra. O, otworzyło nam.
Perełka! Jupi!
Page. They've taken Page!
If it wasn't for you, it would have been me they took for a free ride in one of their luxury coffins.
Rzeźnia.
Turn ticket not included.
I'll find you, Page, no matter what. Hang in there.
Hmm. Smutno. A, co?
Terrorist strike attempted by the Iris Network at the Municipal Neutrophils Factory.
O matko, słowo Hians. Po co ja to brałam? Dobra, bierzemy tą perłę. No bo dom z dom w fabryce. No to ja powiem, że
We can get out through there, Miss Jade.
to by było na wszy- to by było już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. A tymczasem cześć, trzymajcie się. Na razie.